Witajcie moi drodzy w kolejnym już dwudziestym czwartym odcinku M L M bez tajemnic. Dzisiejszy temat, czy musisz znać skład produktów w branży M L M, aby odnieść sukces w tym, w tym biznesie. Temat oczywiście wzięty po prostu z życia codziennego, z rozmów z ludźmi. Ostatnio miałem taki, można powiedzieć, incydent, gdzie osoba zapytała mnie po prostu o skład jednego, pewnego produktu, o skład i ja mówię, ok, jak chcesz dowiedzieć się dokładnie, co w tym produkcie jest, ja Ci podeślę filmik, żebyś sobie, żebyś się zapoznał po prostu z, ze składem produktu, a ta osoba po prostu zaczęła do mnie po prostu mieć pretensje wielkie, że, że po prostu jak ja mogę być w branży i nie znać po prostu składu produktów. Ja mówię, ok, jeżeli ty masz dzisiaj w swoim asortymencie, w asortymencie twojej firmy masz kilkadziesiąt, kilkaset pozycji, a może nawet kilka tysięcy, bo są takie firmy, które naprawdę mają ogromnie, potężnie duży asortyment. Ja mówię, czy znasz skład każdego z tych produktów? No nie, ale jak ktoś się mnie pyta, to ja się dowiaduję, jak jest i, i wytłumaczę. Ja mówię, a ja, tak jak ci mówię, nie tłumaczę, bo to jest błędne koło. Po co my mamy się uczyć? Ten biznes ma być prosty, ten biznes ma być łatwy dla każdego. I dlatego ja bardzo często pokazuję właśnie tą prostotę tego networku, że on ma być prosty. Ty nie musisz się dzisiaj, to nie jest nauka o rakietach kosmicznych, tylko ten biznes jest oparty o prostotę. I zadałem jedno pytanie, czy rezultaty, jakie dzisiaj osiągasz w swoim projekcie działając, czy ciebie satysfakcjonują, czy tobie dają po prostu takie mega spełnienie pod każdym aspektem, pod każdym względem, zarówno pod względem produktowym, jak i biznesowym, czy to ci się spina finansowo. Osoba mówi, a czy to jest ważne? Ja mówię, tak, to jest ważne, bo jeżeli ja buduję biznes, to buduję go po to, żeby on mi przynosił finansowe korzyści. To jest proste i logiczne. Oczywiście te korzyści finansowe zawsze są rezultatem, rezultatem naszego działania. I jeżeli teraz chciałbym, abyś to zrozumiał, zrozumiała dokładnie, co chcę tutaj powiedzieć, co chcę przekazać. Jeżeli, jeżeli ty dzisiaj będziesz starał się nauczyć po prostu tego, jaki skład mają twoje produkty. Oczywiście możemy wiedzieć, jak one działają, jak najbardziej warto to wiedzieć, że jeżeli ktoś zapyta, a to na co, albo na to, co byś mi polecił. Czy przykładowo, jeżeli działamy tam w branży kosmetycznej, to przykładowo, nie wiem, ja mam taką i taką skórę, jaki krem byś mi polecił? Pomóż mi dobrać właściwy krem. Ok, wtedy jest ok, bo wtedy wiem przykładowo, ten, ten krem jest dla skóry suchej, ten krem jest dla skóry jakiś tam przetłuszczającej się, dla, dla osoby młodszej, dla osoby dojrzałej. No po prostu to jest mega ważne, żeby wiedzieć, co komu polecić, ale w tej kwestii, jaki ma skład, ile przykładowo, nie wiem, witaminy C jest w witaminie C, ile kolagenu jest w kolagenie, dla mnie to nie ma żadnego znaczenia. Ja wiem, że on przykładowo działa, ten kolagen, bo stosuję go, wczoraj gdzieś tam wrzuciłem na relację, nawet gdzieś tam jakąś yy, nagrywkę po prostu z różowym kolorem. Dzisiaj w różowym kolorze nawet jestem. <laughs> Jak powiedziałem wczoraj, yy, jestem facet taki, który lubi różowy kolor yy, i nie tylko odzieży, jak i różne różowe kolory. Nie wiem, może miałem być dziewczynką, nie wiem jak to jest. <laughs> ale, ale ogólnie yy, czuję się po prostu w różowym fajnie i, i przede wszystkim lubię. Ale wracając do rzeczy. Ty nie musisz dzisiaj znać składu produktów, nie musisz wiedzieć, ile tam procent jest czego. Od tego możesz mieć narzędzia. Oczywiście niektórzy w swoich projektach właśnie nie mają narzędzi. Gdzieś tam, można powiedzieć, firma ich ciągnie na szkolenia, żeby się uczyli opowiadania o produkcie, żeby się uczyli ich składu i tak dalej, i tak dalej. I często ludzie uczą się przez lata świetlne, ile witaminy C jest w witaminie C, z czego ona jest złożona, ile kolagenu jest w kolagenie, ile tam dalej po prostu w danym kremiku jest tego, tego, tamtego. I powiem tak, pytanie brzmi tylko, po co? Czy jeżeli pójdziemy, nie wiem, do sklepu jakiegokolwiek kosmetycznego, czy pani zna dokładnie skład każdego produktu? No nie, jeżeli zapytamy o skład, to <laughs> weźmie etykietę i przeczyta i powie, no tu jest to, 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 tyle, tyle i tyle. Pójdziemy do apteki przykładowo po jakiś lek. Oczywiście może tam pani magister wiedzieć, na bazie czego jest ten lek, ale przykładowo jaki tam jest skład procentowy, no z pewnością nie zna pani magister w, w, w aptece, nie zna składu każdego leku. No przecież graniczyłoby to z cudem, wręcz to by było głupotą, żeby się uczyć wszystkiego, bo to, to ma być proste. Ja mówię, po to jest opis, po to przykładowo mamy opis, żebyśmy się nie musieli tego uczyć. Po to mamy narzędzia, po to mamy przykładowo filmiki instruktażowe, gdzie ekspert omawia produkt, bo on go tworzył, on przykładowo wie doskonale, jak on działa, dlaczego tego jest tyle, a tego tyle, dlaczego akurat tak jest to połączone. Dlatego, moi drodzy, nie próbujmy <clears throat> iść w tym kierunku, żeby być tym wszystko wiedzącym. Bo jak pokażesz to osobie, która chciałaby się może zaangażować, która chciałaby by po prostu dorobić sobie pieniądze, to jak zobaczy, że ona się musi nauczyć, musi zdobyć wiedzę, z czego jest złożone x tam dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto, tysiąc produktów. Jak ona się będzie miała tego <laughs> nauczyć, to ona wcześniej po prostu daruje sobie, da sobie spokój. <coughs> Przepraszam, <coughs> gdzieś mi w gardle zasnęło. Także Jeszcze raz. Jeżeli chcesz mieć rezultaty, chcesz mieć dobre wyniki w branży marketingu sieciowego, ty nie musisz dzisiaj wiedzieć, jaki skład jest produktów. Jedyna najważniejsza umiejętność, powiem tak, najważniejsza, to jest klucz do sukcesu. Nauczyć się, jak informować ludzi o swoim projekcie. I to jest podstawa podstaw. Jeżeli zdobędziesz tą umiejętność, będziesz ją potrafił po prostu zastosować w praktyce, to niemalże masz gwarancję, że odniesiesz w tym biznesie sukces. Oczywiście to jest droga, to jest połączone z wytrwałością, z konsekwencją, z determinacją, z systematycznością. O tym wszystkim będę mówił w kolejnych swoich odcinkach, ale od tego chcę zacząć, że ty dzisiaj nie musisz się uczyć o produkcie. No chyba że e, twój projekt, twoja firma albo firma, do której masz zamiar dołączyć, dopytaj się, czy ma takie narzędzia, czy są omówione po prostu w formie wideo wszystkie po prostu produkty, żebyś ty nie musiał się tego uczyć, żebyś ty nie musiał tego ludziom przekazywać, tylko żebyś mógł działać narzędziowo. Ja powiem tak, na, działanie narzędziowe i systemowe da ci po prostu yy, przede wszystkim możliwość szybkiego rozwoju i przede wszystkim to, co, to, to, co tobie da, to wolność w tym biznesie. Bo jeżeli ty będziesz miał siedzieć i ludziom opowiadać, to powiem ci tak, nie, no jeżeli dzisiaj jeszcze wykonujesz jakąś inną pracę, może pracujesz na etacie, może prowadzisz y, swoją tradycyjną działalność gospodarczą. Jeżeli ty będziesz się musiał tego wszystkiego nauczyć, to w pewnym momencie po prostu powiesz tak, no dobra, uczę się już czegoś tam, nie wiem, już y, kilka tygodni, może kilka miesięcy, y, dalej nie czuję się w tym dobry, więc co? Zwlekamy y, z działaniem, z tym działaniem, które daje rezultaty. Odwlekamy to i to jest znowu z tym połączone, co ja kiedyś powiedziałem w jednym z odcinków, y, nie wpadnij w ten szaforozwój, że jeszcze tego nie wiesz, nie wiesz tamtego, że jeszcze się musisz tego dowiedzieć, jeszcze, jeszcze tamtego nauczyć. No nie, jeżeli działamy dzisiaj systemowo, narzędziowo, jeżeli projekt, do którego masz zamiar dołączyć, dopytaj, czy po prostu są narzędzia, jest system gotowy, to w takim projekcie jesteś w stanie po prostu bardzo szybko wzrosnąć. Oczywiście wydarzy się to, kiedy ty podejmiesz działanie, kiedy będziesz współpracował ramię w ramię ze swoim liderem, bo to jest też jeden z kluczów do tego, aby odnieść sukces. To nie da się tak po prostu wejść z marszu po prostu w jakiś biznes i na drugi dzień albo za tydzień być milionerem. No nie. Ważne, żeby się uczyć od właściwych osób, żeby się uczyć od osób, które są w tym miejscu, w którym my chcemy być. To jest mega ważne, ale jeszcze ważniejsze jest po prostu twoje działanie. Tą wiedzę od razu przekuwać na działanie i ty się skup dzisiaj na praktycznym działaniu, na wiedzy praktycznej, nie na tym, z czego jest złożony produkt. Ty dzisiaj nie musisz znać do końca planu marketingowego, bo z pewnością, jeżeli jesteś albo dołączasz do jakiegoś projektu, to jest przykładowo nagrana prezentacja, albo są robione prezentacje codziennie o jakiejś tam godzinie, tak jak przykładowo u nas w projekcie, nie dość, że na grupie są zostawione nagrania prezentacji, to oprócz tego codziennie o godzinie dwudziestej jest prezentacja na żywo, bo ktoś woli być na żywo, ktoś woli oglądać, oglądać nagranie, bo przykładowo nie może być o, o danej godzinie, przykładowo o dwudziestej nie może być na żywo na prezentacji, więc taka osoba sobie zobaczy nagranie, więc korzystaj z narzędzi, korzystaj z systemu i ja powiem to, co już kiedyś też mówiłem na jednym z live'ów, to, co kiedyś też usłyszałem od jednego z mega skutecznych i fantastycznych liderów, od których się też uczę, cały czas poszerzam swoje kompetencje, swoją wiedzę, powiedział takie słowa: zgupnij trochę, nie bądź wszystko wiedzący, bo jeżeli będziesz wszystko wiedzący, będziesz chciał być wszystko wiedzący, zajmie ci to lata świetlne, bo jeżeli ty nie jesteś dzisiaj, nie wiem, dietetykiem, a działasz w branży przykładowo suplementacyjnej, nie jesteś po prostu osobą, która zna temat dobrze, która się kształciła w tym kierunku, to powiem tak, zajmie ci to naprawdę bardzo wiele czasu i wcześniej się zniechęcisz, odpuścisz temat, zanim po prostu pojawią się rezultaty u ciebie finansowe. Większość ludzi, tak jak mówię, no przychodzi do projektów marketingu sieciowego po to, aby właśnie dorobić dodatkowe pieniądze. Dlatego ten biznes musi być prosty. Ty nie masz się uczyć właśnie takich rzeczy, tylko ty masz mieć narzędzia, które po, po prostu pomogą tobie w działaniu, zdejmą z ciebie ciężar yy, przekazywania przykładowo właśnie takiej wiedzy, z czego jest to złożone, jaki tam jest skład, jak to działa. Powinny być do tego narzędzia. I to jest oparte o system. Jeżeli masz takie narzędzia, masz system, to gratuluję Ci, bo jesteś naprawdę w dobrym projekcie. Wiele projektów tego nie ma. Jednak po prostu, jeżeli Ciebie ktoś uczy, że Ty masz się wykuć na blachę i być specjalistą od tych produktów, to powiem tak, okej, jeżeli to lubisz, naucz się tego, ale jeżeli Ty chcesz po prostu najpierw wystrzelić w górę po prostu niemalże jak rakieta pionowo, to Ty dzisiaj skorzystaj z tego systemu, skorzystaj z narzędzi i nie próbuj być po prostu doskonałym, wszystko wiedzącym człowiekiem, bo tacy ludzie właśnie w tej branży nie zarabiają. Dlatego większość ludzi się wysypuje, bo yy, często liderzy prowadzą, że ty musisz wszystko się nauczyć krok po kroku, musisz zostać po prostu geniuszem w tym i dopiero wtedy ty możesz iść do ludzi z tym. Nie, ja nie polecam tej drogi, bo to jest bardzo druga droga, droga przez męki i większość ludzi z tej drogi wypadnie. Jeżeli będziesz korzystał z systemu, z narzędzi, yy, zastosujesz tą zasadę zgupnij trochę, po prostu mniej mów, mniej mów, a więcej korzystaj z narzędzi, więcej korzystaj właśnie z systemu, z tego, co ci po prostu daje po prostu tutaj takie działanie narzędziowe, bo to wzniesie ciebie na wyżyny. Pod warunkiem, że będzie właściwe działanie, że właśnie nauczysz się we właściwy sposób informować. Informować o swoim projekcie, o możliwościach, jakie daje twój projekt, bo to jest według mnie najważniejsze. I to samo Don Failla w swojej książce czterdziestopięciosekundowa prezentacja mówi dokładnie. Mówi dokładnie. Ty nie mów ludziom o produkcie.
Ty pokaż ludziom, jak możesz się zmienić ich życie poprzez to, że zaczną po prostu z tobą, podejmą z tobą współpracę. Pokaż to ludziom. Pokaż te możliwości, a nie produkt po prostu, który ty dzisiaj masz w swoim, w swoich rękach, bo jeżeli ty będziesz świecił produktem, to ludzie będą wchodzili dzisiaj na strony internetowe, będą szukali, nie mając wiedzy, nie mając, nie mając pojęcia o tym, co ty robisz, oni będą szukali na własną rękę. Oni znajdą wiele rzeczy, które po prostu e, bardzo często będą gdzieś wypowiedziami jakichś hejterów, e, będą e, po prostu jakieś artykuły gdzieś, fora, gdzie bardzo często takie fora tworzy ktoś z konkurencji, e, gdzie takie fora czy te różne artykuły piszą e, osoby bardzo często kupione. Spotykam się z tym na co dzień. Mamy takiego jednego fachowca po prostu, który prowadzi taki jeden magazyn M L M-owy i, i co najbardziej ja mówię, aby nieraz ludzie mówią, a bo ten napisał. Ja mówię, przejrzyj więcej artykułów, przejrzyj tam wstecz, kurde, rok do tyłu, przewiń te artykuły i zobacz, co pisał wcześniej. Są osoby, które bardzo często są po prostu sowicie opłacane i kto zapłaci więcej, o tym, o tym napisze dobre słowo. I czy to jest wiarygodne? No nie. Wręcz przeciwnie, to jest w ogóle niewiarygodne. To dlatego ja mówię, szukajmy prawdy, sprawdzajmy to, co działa, sprawdzajmy po prostu, e, czy dane artykuły, które gdzieś tam są, są zgodne z prawdą, ale żeby tej prawdy szukać, no to trzeba nieraz głębiej poszukać. <clears throat> Trzeba też zaufać osobie, z którą po prostu rozmawiamy, bo od tego się wszystko zaczyna i na tym wszystko się kończy, czyli zaufanie. Nie ma zaufania, nie ma kompletnie nic. Ty możesz dzisiaj mieć najlepszą wiedzę o produktach, możesz mieć <clears throat> plan marketingowy w jednym palcu i jak nie ma zaufania pomiędzy tobą a twoim rozmówcą, kompletnie nic się nie wydarzy. Ty będziesz siedział dwie godziny, będziesz opowiadał o jednym czy kilku produktach, będziesz tłumaczył plan marketingowy, a i tak ta osoba powie, okej, to ja się zastanowię. Kiedy ty będziesz do niej dzwonił, będziesz do niej kolejny raz pisał, ona nie będzie odbierać telefonu, ona nie będzie odpisywała. Być może się już z tym spotkałeś. Także nieraz warto zgupnąć trochę, nieraz warto właśnie dać narzędzia ludziom, aby pokazać po prostu, jak, jak one będą mogły wykorzystać ten system i te narzędzia. Tyle dzisiaj w tym temacie. Pozdrawiam Cię. Do zobaczenia już jutro. Ciao.